Jeśli chcesz ze wszystkim zdążyć, to samochód musisz mieć sprawny. Żeby tak było, trzeba na czas wymieniać materiały eksploatacyjne lub szybko i profesjonalnie naprawiać. Na początek profesjonalna diagnostyka testerem Jaltest. No i dostępność części bez czekania na nie. Jest taki serwis samochodów ciężarowych i półciężarowych, który to oferuje. To Auto Centrum Gruntowski, a OPOLTRANS zadbał, że wszystko co niezbędne do napraw jest dosłownie pod ręką. W znanym już transportowcom miejscu w Opolu przy ulicy Wspólnej 4 sprawnie i profesjonalnie naprawisz swój samochód. Jest jeszcze jeden powód, dla którego klienci korzystają z tego rozwiązania. To najlepsza dla klientów cena. Możliwa dzięki współpracy OPOLTRANS, znanego dystrybutora części do ciężarówek i profesjonalnego serwisu Auto Centrum Gruntowski. Ty w trakcie naprawy napijesz się kawy i uzupełnisz akcesoria, a także zapoznasz się z ciekawym i szerokim asortymentem. Na miejscu kupisz i wymienisz wszystko, co jest niezbędne, byś prowadził swój biznes. W serwisie Autocentrum w OPOLTRANS zaoszczędzisz swój czas i pieniądze. Opole, ulica Wspólna 4. Zapraszamy. Zadzwoń teraz 665 391 868. Serwis Auto Centrum Gruntowski.